Cześć, siemanko, ja jestem mister Oliwier, a to pierwszy odcinek ze Slither kropka i o. Niektóre osoby z was chciały, żebym to nagrał i... No i nagrywam. Tak. Jestem na razie dość słaby w Slither kropka i o, ale później będę już lepszy. E, dobra. O, ale masy. I jak widzicie, jestem słaby. Dość. Ym. No i to by było... Nie, nie. <laughs> Już chciałem powiedzieć, to by było na tyle. Dobrze. Ym. No, gramy sobie z skinem nowym. Chyba. No, przepraszam was, że nic nie mówię, ale muszę się skupić. A odcinki będą chyba codziennie powinny być. Jak nie, to was przepraszam, ale powinny być codziennie. No i ten. No i gramy. No już gramy dwie minuty. Za niedługo, no nie, nie za niedługo. Ale, ale gdzieś tak już za trzy minuty trzeba zakończę to. Czemu tu nie ma żadnych tych slicherów? O, o. Kurde. Hmm. Piszcie w komentarzach, jak co jeszcze bym mógł nagrywać. Chętnie to nagram. No ale dobra.
Przy dziesiątej polecamy sobie poczekać.
Acqua di Gio, Giorgio Armani.
Kupując zapach w perfumeriach Sephora, otrzymasz prezent.
Ale to chyba, no już krótkie ten, jak macie napisane minut, sekunda, minuta.
Poczuj, jak pulsuje piękno. Sephora.
Dobra. No nie, musimy od nowa zacząć. Kurde. Uff, ale fart. A może polecę na środek mapki. Żadna tam <laughs> mi różnica. A tu macie napisane, jaka jest tablet, tabela. Yy, możecie sobie sprawdzić, kto jest pierwszy od jednego do dziesięciu. Tu chyba się ktoś trafił taki. Jesteśmy gdzieś tak na środku, gdzie powinno... No kurde. Dobra. To już ostatnią rundkę gram. Uj, kurde. Dobra, to ja się z wami żegnam. Yy, na razie subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa.